Znana i ceniona polska dziennikarka, publicystka i pisarka Magdalena Grochowska zaszczyciła grono bohaterów kolejnej Środy Literackiej w Książnicy Podlaskiej. Jest autorką książek Wytrąceni z milczenia, Jerzy Giedroyc do Polski ze snu i Ćwiczenia z niemożliwego. Za biografię Jerzego Giedroycia otrzymała nagrodę miesięcznika Odra oraz Nike czytelników 2010. Praca nad tą publikacją trwała 3 lata.
Problem polegał na tym, że materiał rozrastał się, pączkował, stawał się nieogarniony i właściwie podstawowa trudność polegała na selekcji, na umiejętności selekcji. Bo tutaj trzeba sobie zdać sprawę z tego, że kultura paryska i Instytut Literacki i cały ten kosmos ludzi skupionych wokół Jerzego Giedroycia, to jest taka budowla wielopiętrowa, która korzeniami sięga w wiek XIX, bo przecież to są korzenie Giedroycia, a wyrasta w wiek XXI, ponieważ on był wizjonerem i potrafił myśleć ku przyszłości. Dlatego jeśli chodzi o przestrzeń w czasie, to są 3 wieki niemalże. Jeśli chodzi o ciężar materii, to jest polityka przede wszystkim, ale tam jest niesamowity splot wątków osobistych, bo przecież ci ludzie to nie są automaty. To są ludzie, którzy żyją z krwi i kości, kochają, tam są namiętności, tam są napięcia między nimi, rozejścia się i powtórne przyjścia. Więc wątek osobisty, ale przede wszystkim wątek literacki. No, przypomnę tylko tyle, że to Giedroyc był tym człowiekiem, który w pewnym sensie umożliwił Gombrowiczowi wyjście z tego banku, w którym pracował w Argentynie. No a przede wszystkim to chyba była inicjatywa Giedroycia, żeby Gombrowicz pisał dzienniki, więc no, to już jest na kolana przed Giedroyciem po prostu.
Magdalena Grochowska jest laureatką Grand Press 2005 w kategorii reportaż prasowy. Pracowała w Głosie Nauczycielskim, Przeglądzie Tygodniowym i Życiu Warszawy. Od 1996 roku jest reporterką Gazety Wyborczej. Natomiast 20 listopada gościem Środy Literackiej będzie Katarzyna Enerlich, dziennikarka, poetka, członek Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich. Autorka takich książek jak Prowincja pełna marzeń, Czas w dom zaklęty, Kwiat diabelskiej góry, Kiedyś przy błękitnym księżycu, Czarodziejka jezior oraz Prowincja pełna smaków.